Słuchacie Bez Wypadu, nowego podcastu o skokach narciarskich, który będzie pojawiał się po zawodach Pucharu Świata w skokach narciarskich. Zaczynamy od sezonu 2025-2026. Będziemy mówić o tym, co pojawia się na bieżąco w skokach narciarskich, ale będziemy też analizować to, co przed nami i pewnie to, co za nami. No cóż, zaczęliśmy sezon 2025-2026. Serdecznie witam, Marcin Brandys w drugiej odsłonie Bez Wypadu. No cóż, miksty, dwa konkursy indywidualne. Myślę, że dużo odpowiedzi na nurtujące nas pytania, jaki to będzie sezon. Wiemy już na pewno, że wiele z poprzedniego sezonu możemy przełożyć na najbliższy. Oczywiście zaczęliśmy od piątkowego konkursu mikstów, w którym oczywiście wygrała reprezentacja Japonii przed Słowenią i reprezentacją Austrii. Ja sobie poprawię tutaj mikrofon. I paradoksalnie dość wysoko była <clears throat> paradoksalnie dość wysoko była reprezentacja Polski, która zajęła szóste miejsce w składzie Kamil Stoch, Kacper Tomasiak to męska część oraz Nicole Konderla i Anna Twardosz. I cóż, jeśli chodzi o indywidualne wyczyny naszych reprezentantów, to jeżeli zsumować wszystkie wyniki konkursu mikstów, to oczywiście biorąc pod uwagę też kobiety, bo ich nota też bierze się pod uwagę w takim nieoficjalnym rankingu, czy też w nieoficjalnych wynikach konkursu, to Jan Hörl wygrałby z dość dużą przewagą, 6,1 punkta, wyprzedziłby Felixa Hoffmana. Polak najwyżej sklasyfikowany w tych mikstach piątkowych byłby to Kamil Stoch, który zająłby siódme miejsce, aż siódme miejsce i 14. był Kacper Tomasiak. Czy tak by było w konkursie piątkowym, indywidualnym, męskim? Pewnie nie, bo kilka nacji w ogóle nie startowało też w konkursie mikstów. I cóż, na pewno duże zaskoczenie, jeśli chodzi o formę Kacpra Tomasiaka, który pokazał się z bardzo dobrej strony w mikstach, nie zjadła go presja. Panie też całkiem nieźle sobie poradziły, choć oczywiście 99,5 metra Anny Twardosz trochę sprowadziło na ziemię naszą reprezentację damsko-męską. Natomiast bardzo dobry wynik Nicole Konderli, która zdobyła 161,6 punkta, 110,5, 111. Oczywiście można by było więcej z tego wycisnąć, ale myślę, że szóste miejsce reprezentacji Polski, mieszanej reprezentacji Polski to całkiem niezły wynik. Bardzo dobrze spisali się Japończycy, którzy wygrali ten konkurs. Ryoyu Kobayashi, Ren Nikaido to skład męski, żeński to Nozomi Maruyama i Yuki Ito. I to jest dość duży faworyt, jeśli chodzi o konkurs mikstów na Olimpiadzie, bo będziemy na pewno odnosić się do Igrzysk Olimpijskich, bo w tym roku przecież one się odbywają w Predazzo i na pewno bardzo mocną reprezentacją jest drużyna Słowenii, Domen Prevc, który zdobył trzecią notę tego konkursu, Nika Prevc, siostra, i Timi Zajc oraz oczywiście, i tutaj zgubiłem, Nika Vodan oczywiście, czyli Nika Križnar, która no, zmieniła nazwisko w telegraficznym skrócie. No i cóż, po tym konkursie mixtów czekaliśmy już z wypiekami na twarzach, jak to będzie z konkursem indywidualnym, sobotnim. Poprzedzony został kwalifikacjami, w których mieliśmy bardzo duże nadzieje co do występu naszych skoczków, a zwłaszcza Kamila Stocha, który zajął czwarte miejsce w kwalifikacjach. Te wygrał Stefan Embacher i zaskakująco wysoko, ale to też było widać już w konkursie mixtów, zajął wysokie miejsce Felix Hoffmann, który był trzeci w kwalifikacjach. Jeszcze kilka takich znaków zapytania, jak to będzie z reprezentacją Niemiec na przykład, bo do konkursu nie zakwalifikował się Pius Paschke z 51. wynikiem oraz Andreas Wellinger z 56. wynikiem. To były dwa bardzo zaskakujące wyniki. No i cóż, no i Niemcy oczywiście mają swoje rakiety jak Philipp Raimund, ale do pełnego zestawienia czwórki, no tak naprawdę brakowało dwóch kolejnych bardzo mocnych zawodników. Niemcy mają akurat ten komfort, nie muszą się aż tak bardzo martwić, bo przecież w tym roku konkurs drużynowy to konkurs duetów, więc na razie nie jest tak najgorzej. No i zaczęliśmy konkurs indywidualny, sobotni i od razu wiedzieliśmy, że będzie Bardzo dobrze, jeśli chodzi o Kacpra Tomasiaka, który skoczył 137 metrów. Wydawało się, że to może być bardzo wysokie miejsce. Finalnie zajął 19. miejsce po pierwszej serii, ale taką rakietę, naprawdę rakietę odpalił Felix Hoffmann, który skoczył 134,5 metra, oczywiście z niższej belki, bo te belki trochę były przesuwane i warunki dość zmienne, jeśli chodzi o pierwszy konkurs w Lillehammer. No i Polacy zakwalifikowali się w pełnym składzie. Do samego konkursu nie zakwalifikował się Aleksander Zniszczoł, ale do 30 cała czwórka pozostała. No i bardzo, bardzo dobry skok oddał Kamil Stoch, który po pierwszej serii zajmował 10. miejsce po skoku na 135,5 metra. Pierwszą serię, proszę Państwa, po pierwszej serii prowadził Stefan Kraft, który chyba trochę zaskakująco wskoczył na to pierwsze miejsce po pierwszej serii. Jego dotychczasowe skoki były oczywiście bardzo solidne i był drugi zresztą w kwalifikacjach, ale tutaj na pewno faworytami był czy to Domen Prevc, czy Jan Hörl, który po pierwszej serii zajmował piąte miejsce. I czwarte był Daniel Tschofenig. Kiedy wydawało się, że Stefan Kraft powinien utrzymać tę przewagę, chociaż ona nie była jakoś bardzo duża, bo tylko 3 punkty i 9 dziesiątych nad Danielem Tschofenigiem, to ten, że Daniel Tschofenig po drugim skoku zajął pierwsze miejsce w konkursie, skacząc 129 metrów i to dało mu w tym konkursie pierwsze miejsce. No i dlatego na początku wspomniałem, że niewiele się zmieniło z poprzedniego sezonu, ponieważ podium tego konkursu to było dokładnie podium końca Pucharu Świata, kończącego Puchar Świata w sezonie 2024-2025, czyli Daniel Tschofenig, Jan Hörl, Stefan Kraft, za podium Domen Prevc i Ryoyu Kobayashi. I tenże Ryoyu Kobayashi wydawał się być dość mocny, ale chyba nie na tyle, żeby móc jakoś mocno zagrażać Austriakom. Po pierwszym dniu, po drugim dniu w zasadzie, po konkursie indywidualnym, wydawało się, że to znowu będzie dominacja Austriaków. No i ten drugi dzień jednak pokazał, że wcale tak nie musi być. Kwalifikacje do konkursu niedzielnego wygrał Jan Hörl wprawdzie, ale już Ryoyu był trzeci, a Domen zaraz za Austriakiem. I Stefan Kraft już spadł na czwarte, Tschofenig był szósty. W czołówce już się kręcili Philipp Raimund i Felix Hoffmann.
co było w jakimś sensie zapowiedzią tego, co może się wydarzyć chwilę później. No i mamy konkurs indywidualny. Tutaj startowaliśmy w pełnym składzie, mówię tutaj o reprezentacji Polski. Niestety wynik finalny był dużo gorszy niż ten sobotni. Niestety nie najlepiej skoczył Aleksander Zniszczoł, a może bardzo źle skoczył Aleksander Zniszczoł. 114,5 metra, co dało mu niestety ostatnie miejsce w konkursie. Trochę lepiej zaprezentował się Paweł Wąsek, skacząc 125,5 oraz Piotr Żyła 124,5. Żyła 35, Wąsek 36. Prześlizgnął się do drugiej serii, choć może to nie, to jest może trochę zbyt krzywdzące, bo Dawid był 26, Dawid Kubacki 128 metrów. No i znowu bardzo stabilny, mniej więcej skaczący na podobnym poziomie Kacper Tomasiak 130,5 metra, miejsce 19 i po pierwszej serii bardzo dobry skok Kamila Stocha. To była jedna z najlepszych odległości konkursu w pierwszej serii, 138,5 metra. Dalej skakał od niego Embacher o pół metra, dalej Andrzej Laniszek skoczył tyle samo. W zasadzie tylko od Stocha skoczył dalej Stefan Embacher i Domen Prevc w pierwszej serii, który to Domen Prevc prowadził przed Ryoyu Kobayashim, Filipem Raimundem i Felixem Hoffmannem. I już nagle trójka austriacka gdzieś znalazła się dużo niżej. Szósty był Kraft, siódmy był Herl i ósmy Embacher. Tschofenig zaskakująco nisko po pierwszej serii. Po skoku na 129,5 metra zajmował 12 miejsce i czekaliśmy na drugą serię i wydawało się, że ta druga seria będzie pod dyktando Domena Prevca, który skoczył bardzo dobrze w pierwszej serii. No i okazało się, że tak, jak najbardziej, skoczył całkiem nieźle, ale przejdę najpierw do Polaków. Druga seria już była dużo lepsza, jeśli chodzi o skok Dawida Kubackiego. Poprawił swoją lokatę, skoczył na 20 miejsce, skacząc 129 metrów. Kacper Tomasiak niestety trochę zepsuł swój skok, 123,5 metra dało mu 22 miejsce. No i Kamila też niestety wiatr strącił z 8 pozycji na miejsce 12, co oczywiście uważamy za całkiem niezły początek tego sezonu i wydaje się, że Kamil ma bardzo duży potencjał na zajmowanie miejsc dużo wyższych. Dodajmy, że W kwalifikacjach w pierwszym konkursie był czwarty, więc te możliwości Kamila wydają się być naprawdę, naprawdę bardzo duże. Jeśli chodzi o kwalifikacje do niedzielnego konkursu, Kamil Stoch zakończył na 15. miejscu, więc mogło być lepiej oczywiście. Wydaje się, że może trochę zaczęły pojawiać się nerwy u Kamila i ta chęć poprawy swoich lokat. No ale myślę, że jak na spokojnie sobie przepracują z trenerami ten weekend, to do Falun, w którym przecież Kamil zdobywał też medal Mistrzostw Świata drużynowy. Myślę, że będzie podchodził bardzo spokojnie. No i mamy finalne wyniki niedzielnego konkursu. I tutaj mamy ciekawą sytuację, bo Ryoyu Kobayashi skoczył 139,5 metra i po nim pojawiał się na rozbiegu ostatni skoczek Domen Prevc, który skoczył wystarczająco daleko, żeby wyprzedzić Ryoyu Kobayashiego, ale niestety zachwiał lądowanie. I to zdecydowało o tym, że Domenowi Prevcowi zabrakło 3,2 punkta do zwycięstwa. Trzeci był Felix Hoffmann, pierwsze podium Niemca. To się trochę zapowiadało po skokach od piątku do niedzieli. Filip Rajmut niestety spadł z podium na czwarte miejsce, ale był wyraźnie zadowolony swoimi skokami i cieszył się też radością kolegi, który dzień wcześniej był pierwszy raz w pierwszej dziesiątce, a już w niedzielę był na podium. No i cóż, możemy powiedzieć pierwsze podsumowania. Wydaje się, że reprezentacja Austrii jest mimo wszystko najmocniejsza, jeśli zbierzemy wszystkie zdobyte punkty, bo punktują wszyscy w reprezentacji Austrii i punktuje Ortner, i punktuje Fettner, i punktuje Embacher. Embacher dziewiąty w konkursie niedzielnym, więc już też duża, duża poprawa. Bardzo dobrze skaczą też Japończycy. Ren Nikaido 10, Naoki Nakamura 11. I jeszcze do tego jest Sakutaro Kobayashi, który też w pojedynczych skokach pokazuje naprawdę bardzo dobrą dyspozycję. 30 jeszcze do tego Tomofumi Naito, więc na chwilę obecną wydaje się, że to Japończycy są drugą siłą w Pucharze Narodów.
No i do tego mamy oczywiście bardzo solidnych Słoweńców. Drugi Domen Prevc, Andrzej Lanišek szósty, Timi Zajc 13, więc ten potencjał na pewno Słoweńców jest bardzo duży. Dodajmy, że Timi Zajc był 10 w sobotnim konkursie, więc no ten niedzielny był troszkę słabszy, ale to i tak jest bardzo, bardzo solidny wynik reprezentacji Słowenii. Do tego chyba trzeba dołożyć dalej reprezentację Niemiec mimo wszystko. Karl Geiger zmieścił się w 30 w niedzielnym konkursie, ale był 27. Pius Paschke zakwalifikował się i do konkursu, i do drugiej serii i zajął miejsce 27. Tam spadek był z 22, więc na pewno Karl Geiger był 23 oczywiście. Więc no, na razie mamy dość ciekawy początek sezonu. Widać też sporo młodzieży wkraczającej do Pucharu Świata na dobrym poziomie. Rozsypani są zupełnie Norwegowie. Co do młodzieży, to chciałbym jednak wspomnieć o takich nazwiskach jak Jason Colby. Całkiem fajnie spisuje się Valentin Foubert. No i nasz Kacper Tomasiak. Jeszcze mamy Szwajcarów, którzy nieśmiało wkraczają do 30. Juri Keseli był 29, a 32 jeszcze gdzieś tam brakuje mu tych umiejętności, by wejść do 30. Sandro Hauswirth. Oczywiście to nie są nazwiska, które by mocno mieszały w pierwszej dziesiątce Pucharu Świata, ale na pewno możemy liczyć na fajne wyniki w kolejnych tygodniach. Jason Colby 26, w pierwszej serii 130, w drugiej 121, więc już ten drugi skok trochę zepsuty, ale spisywał się bardzo solidnie przez cały weekend. Norwegowie, o tym chciałbym jeszcze wspomnieć, zupełnie rozsypani. Najwyższe miejsce Norwega w niedzielnym konkursie Marius Lindvik 17. I tak naprawdę rozsypany jest Johan Andre Forfang, bardzo średni Christopher Eriksen Sundal, który oczywiście w pojedynczych skokach też potrafi oddawać całkiem niezłe próby. 34. Halvor Egner Granerud, jeśli chodzi o niedzielny konkurs. No, wygląda to bardzo, bardzo nieciekawie. Forfang w ogóle nie zmieścił się do konkursu. No, odpadł w kwalifikacjach, więc no zdecydowanie nie są to wyniki, które mogłyby zachwycać. W sobotę było niewiele lepiej. Marius Lindvik 16, Halvor Egner Granerud był w 30, 26, Benjamin Østvold 27.
I Forfang był 30, bo w drugiej serii skoczył 114 metrów i zupełnie spadł na 30. pozycję. Już jutro, zaskakująco, bo tego nie było w poprzednich latach Pucharu Świata, tak szybko konkursy w tygodniu. Wtorek, środa, Puchar Świata Falun. Zaczynamy od skoczni średniej już jutro, czyli 25 listopada. Kwalifikacje o godzinie 11. Pewnie będzie ciężko to obejrzeć, będąc w pracy. Wiele osób pewnie będzie. I o 15:10 też dość wcześnie konkurs indywidualny. Jeśli macie możliwości przewijania, to myślę, że obejrzymy sobie wszyscy po pracy, bo ja też nie będę tego widział na żywo. I środa 26 listopada. Kwalifikacje również 11, konkurs indywidualny 15:10. Będziemy już w środę na dużej skoczni. To są próby przed Mistrzostwami Świata Falun, które odbędą się w przyszłym roku, bo takie próby zawsze muszą się odbyć sezon wcześniej, więc będzie bardzo ciekawie. Już dawno nie byliśmy w Falun. Falun kojarzymy na pewno optymistycznie. Tam polska reprezentacja w 2013 roku, 2015 roku, przepraszam, zdobyła brązowy medal drużynowo i to było piękne wydarzenie, do którego chcielibyśmy wrócić pewnie w przyszłym roku, a może i wyżej nasza reprezentacja, czemu nie? Ale na razie zejdźmy na ziemię. Jutro i pojutrze konkursy indywidualne, na które serdecznie Was zapraszam. Za dzisiaj już bardzo dziękuję i będziemy się słyszeć niebawem. Pa, pa.